Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym mieście. W latach 80. XX wieku rząd irański podjął decyzję o budowie nowego miasta, które miało stanowić rozwiązanie dla problemów związanych z przeludnieniem w stolicy kraju, Teheranu. Projekt wielkiego osiedla Mehramer zaplanowano w miejscowości Pardis, co w języku perskim oznacza raj lub ogrodzony ogród. Zakładano, że odległe od stolicy o około 50 km satelickie miasto będzie nowoczesną społecznością z przystępnymi cenami mieszkań, zapewniając lepsze warunki życia dla mieszkańców przeludnianego Teheranu, a tak przynajmniej miało być. Początkowo planowano wznieść około 15 tysięcy budynków mieszkalnych, odpornych na trzęsienia ziemi, z których każdy miał pomieścić od kilkuset do 1000 osób. Projekt przewidywał stworzenie przestrzeni, która mogłaby pomieścić nawet 500 tysięcy mieszkańców. To ambitne założenie miało zapewnić Pardis status znaczącego satelickiego miasta w regionie. Jednakże, mimo początkowego entuzjazmu i dużych nadziei, realizacja planów napotkała na wiele trudności. Po pierwsze, infrastruktura miasta nie była wystarczająco rozwinięta, aby sprostać potrzeby rosnącej populacji. Wieżowce wznoszone w ramach projektu miały być symbolem nowoczesności. Jednak pierwsi mieszkańcy narzekali na awarię kanalizacji i ogrzewania.
Niedostateczny dostęp do wody, a także przerwy w dostawie prądu. Brakowało im nie tylko wyposażenia, ale i właściwej sieci dróg czy dostępu do niezbędnych usług podstawowych w mieście, których po prostu nie było. Ponadto odległości między Pardis a Teheranem okazała się kluczowym problemem. Mieszkańcy mieli trudności z codziennym dojazdem do pracy w stolicy, co zniechęcało ich do zamieszkania w nowym mieście. Dodatkowo trzęsienia ziemi w 2017 roku spowodowały dodatkowe zniszczenia, pogłębiając kryzys mieszkalny i spychając Pardis w stronę wyludnienia. Jednak miasto nie jest całkowicie puste. Rozpoczęcia projektu w 2001 roku liczba ludności rośnie powoli, ale systematycznie, a ostatni spis powszechny z 2016 roku wykazał, że mieszka tu około 73 tysiące osób, czyli jednak nie było opuszczone całe miasto, ale część duża opuściła. Miasto jest jednak w stanie pomieścić około 600 tysięcy mieszkańców. Co oznacza, że wśród betonowych wież wciąż straszą tysiące opustoszałych mieszkań. Dziś Pardis pozostaje pamiątką marzeń i ambicji, które nigdy nie zostały zrealizowane. Jest to również przestroga dla przyszłych pokoleń o konieczności odpowiedzialnego planowania przestrzennego i zapewnienia zrównoważonego rozwoju społecznego. I tym oto kończymy. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania. Dziękuję wam za wszystko. Pa, widzowie, trzymajcie się. Widzimy się w następnym filmie. Pa!